Był jednym z najbardziej rozpoznawalnych fanów Górnika Zabrze. Znali go jako Bożenkę lub Hutnika. Brał udział w brutalnych ustawkach, handlował substancjami i wspinał się po szczeblach hierarchii ekipy Torcidy. Ale wszystko się zmieniło, gdy został zatrzymany przez policję. Michał B. postanowił mówić i zdradzić wszystko, co wie o przestępczym środowisku. W momencie, gdy do opinii publicznej zaczęły przedostawać się informacje dotyczące jego zeznań, nie miał już wątpliwości, że sytuacja stała się poważna i nieodwracalna. Michał B., znany w środowisku chuliganów Górnika Zabrze jako Bożenka, miał wówczas 29 lat i przez długi czas był aktywnym uczestnikiem brutalnego świata związanego z Torcidą. Grupa, do której należał, była znacznie czymś więcej niż tylko organizacją wspierającą piłkarską drużynę, działała jak prawdziwy gang. Jej członkowie nie tylko angażowali się w ustawki i krwawe starcia z rywalami, ale również czerpali ogromne zyski z handlu nielegalnymi substancjami. Kiedy Michał został zatrzymany przez policję, postanowił pójść na współpracę z organami ścigania. Stał się tak zwanym małym świadkiem koronnym, co oznaczało, że złożył wyczerpujące zeznania w zamian za złagodzenie odpowiedzialności karnej. Ta decyzja miała jednak swoją cenę, nie tylko symboliczną. Wkrótce po tym, jak jego zeznania ujrzały światło dzienne, otrzymał od jednego z dawnych znajomych jednoznaczne ostrzeżenie. Torcida już wie, że sypie i w Zabrzu nie ma dla niego miejsca. Był bliski śmierci, a każdy kolejny dzień mógł być jego ostatnim. Jego dawni kompani mieli świadomość, że codziennie dojeżdża do pracy pociągiem do Katowic, a to oznaczało, że łatwo go namierzyć. Strach, jaki wtedy poczuł, był na tyle silny, że nie zamierzał go lekceważyć. Niemal natychmiast opuścił miasto, które przez lata było jego domem. W kwietniu 2024 roku Michał B. zeznawał w sprawie Grzegorza G., znanego jako Rudy, uznawanego przez śledczych za jednego z ostatnich liderów zabrzańskiego gangu. Oprócz Rudego na ławie oskarżonych zasiadło kilkunastu innych chuliganów powiązanych z Górnikiem Zabrze. Całej grupie postawiono poważne zarzuty: produkcja i przemyt zakazanych substancji, udział w brutalnych bójkach oraz wymuszanie spłat długów siłą. Mimo obciążających dowodów oskarżeni wciąż nie przyznają się do winy, twierdząc, że padli ofiarą fałszywych oskarżeń. Ze względów bezpieczeństwa w czasie procesu Bożenka nie pojawił się na sali rozpraw razem z oskarżonymi. Sąd Okręgowy w Gliwicach zdecydował, że będzie zeznawał z osobnego pomieszczenia, łącząc się z sądem przez internet. Oskarżeni widzieli go tylko na ekranie, co miało zapobiec bezpośredniemu zagrożeniu jego zdrowia i życia. W swoich zeznaniach przyznał, że był częścią najbrutalniejszych struktur, jakie funkcjonowały wśród chuliganów związanych z Górnikiem. Opowiadał o ustawkach, w których uczestniczył. Z relacji wynikało, że każdy, kto brał w nich udział, był uzbrojony po zęby. Ostre narzędzia, siekiery, teleskopowe pałki, a czasem po prostu gaz, to były standardowe narzędzia walki. Rywale, zwłaszcza ci z Piasta Gliwice czy Ruchu Chorzów, byli traktowani jak śmiertelni wrogowie, a każda potyczka przypominała raczej uliczną wojnę niż spontaniczne starcie.
Michał mówił również o strukturze organizacyjnej, jaka obowiązywała w Torcidzie. Zaznaczył, że choć nie istniał formalny zarząd, to istniała wyraźna hierarchia, elita decyzyjna, która podejmowała najważniejsze działania. Rudy według jego słów był jednym z głównych graczy tej nieformalnej, lecz skutecznie działającej organizacji. W trakcie przesłuchania został również zapytany o to, czym właściwie była Torcida. Czy była to grupa kibiców, czy może gang przestępczy działający pod przykrywką wspierania drużyny piłkarskiej? Michał odpowiedział dość dyplomatycznie. Jego zdaniem nie można wszystkich sympatyków Górnika wrzucać do jednego worka. Wielu z nich rzeczywiście było tylko zagorzałymi fanami futbolu, ale nie brakowało też takich, którzy wykorzystywali przynależność do grupy jako przykrywkę dla działalności przestępczej. Nie istniała żadna oficjalna granica, która oddzielałaby zwykłego kibica od członka przestępczej struktury. Różnice robiły czyny. Ci, którzy aktywnie uczestniczyli w bójkach, handlu substancjami czy innych nielegalnych działaniach, szybko zdobywali uznanie w grupie. Nosili charakterystyczne koszulki z symbolami Torcidy, które nie były dostępne dla każdego. Trzeba było sobie na nie zasłużyć, wykazując się oddaniem, lojalnością i brutalnością. Udział w akcjach, treningi, a przede wszystkim obecność na meczach i ustawkach były przepustką do świata, który przez lata funkcjonował na pograniczu sportowego fanatyzmu i zorganizowanej przestępczości. Historia Michała B. to nie tylko opowieść o zdradzie i strachu, ale też niepokojące świadectwo, jak łatwo granica między kibicowaniem a przestępczością może się zatrzeć. Grupy takie jak Torcida przez lata działały niemal bezkarnie, budując własne imperia, w których brutalność, lojalność i milczenie były cenionymi wartościami. Michał złamał jedno z najważniejszych niepisanych praw tego świata, zaczął mówić. I właśnie dlatego musiał zniknąć. Kilka miesięcy temu w jednym z gliwickich sądów kontynuowano głośny proces dotyczący brutalnej działalności grupy chuliganów powiązanych z Górnikiem Zabrze. Tym razem na sali rozbrzmiały szokujące szczegóły dwóch wyjątkowo brutalnych ataków, które miały miejsce na polskich autostradach, konkretnie na odcinkach A1 oraz A4. Opisane wydarzenia nie przypominały zwykłych spięć między zwaśnionymi grupami fanów piłkarskich, ale zorganizowane akcje o charakterze niemal paramilitarnym. Zeznania, które padły z ust małego świadka koronnego znanego w tym środowisku jako Bożenka, unaoczniły bezwzględność i skrajną agresję, jaka towarzyszyła tym wydarzeniom. Pierwszy z opisanych ataków dotyczył zasadzki zorganizowanej na autostradzie A1, której ofiarą padli fani Piasta Gliwice wracający z wyjazdowego meczu w Jastrzębiu-Zdroju. Z relacji świadka wynikało, że grupa Torcida miała swoich informatorów, osoby odpowiedzialne za śledzenie kolumny samochodów z kibicami rywali. To oni dali sygnał, kiedy pojazdy zbliżały się do miejsca zaplanowanej pułapki. Bandyci nie pozostawili niczego przypadkowi. Wycięli dwa fragmenty ogrodzenia przy autostradzie, które następnie rzucili na jezdnię, blokując ją razem z oponami, znakami drogowymi i konarami drzew. Powstała barykada spowodowała, że wszystkie samochody, zarówno te należące do fanów Piasta, jak i przypadkowych kierowców, musiały się zatrzymać.
W popłochu niektórzy próbowali zawracać pod prąd, ale autostrada była już szczelnie zablokowana. Wówczas do akcji wkroczyło około 200 chuliganów związanych nie tylko z Górnikiem Zabrze, ale też z zaprzyjaźnioną grupą z GKS-u Katowice. Napastnicy podchodzili do samochodów i przez otwarte szyby oraz drzwi brutalnie atakowali siedzących w środku kibiców Piasta Gliwice. Ciosy padały z zaskoczenia, a przemoc była bezlitosna. Pomimo tego, że za kolumną jechało kilka policyjnych radiowozów, funkcjonariusze nie byli w stanie zareagować na czas. Utknęli w korku i mogli jedynie obserwować z oddali migające światła policyjnych kogutów. Drugi incydent miał miejsce na autostradzie A4. Tym razem celem był autobus wiozący fanów Ruchu Chorzów. Plan zakładał jego zatrzymanie, jednak sytuacja wymknęła się spod kontroli. Jeden z członków Torcidy rzucił w przednią szybę autobusu ciężkim kamieniem. Kierowca co prawda gwałtownie zwolnił, ale nie zatrzymał pojazdu. Wtedy doszło do prawdziwej eskalacji agresji. Chuligani zaczęli ostrzeliwać autobus racami, a potem obrzucili go gradem kamieni i metalowymi styliskami od łopat. Podczas tej samej rozprawy zeznania złożyła także Monika S., kobieta, która kilka lat wcześniej sprzedała mieszkanie kuzynowi Grzegorza G., znanego jako Rudy, jednego z głównych oskarżonych w tamtej sprawie. Prokuratura utrzymuje, że faktycznym nabywcą lokalu był właśnie Rudy, a cała transakcja była jedynie fikcyjna, mająca na celu ukrycie majątku. Kobieta przyznała, że początkowo Grzegorz G. wynajmował od niej lokal, a później zaproponował jego wykup. Miał również zadeklarować, że spłaci resztę kredytu hipotecznego, jaki ciążył na nieruchomości. Początkowo w akcie notarialnym miało widnieć nazwisko matki Grzegorza, jednak ostatecznie lokal został przepisany na jego kuzyna. Podczas podpisywania aktu notarialnego kuzyn G. był obecny, ale jak zeznała Monika S., nie wypowiedział ani jednego słowa. Całą rozmowę prowadził Grzegorz G., który też wręczył kobiecie gotówkę 165 tysięcy złotych. Po finalizacji transakcji kontakt się urwał. Ostatecznie, kiedy na jaw wyszły kulisy tej transakcji, kuzyn Rudego dobrowolnie poddał się karze, a mieszkanie zostało przejęte przez Skarb Państwa. W trakcie rozprawy atmosfera była napięta nie tylko z powodu ciężaru przedstawianych dowodów, ale również z powodu zachowania oskarżonych. Przewodnicząca składu sędziowskiego musiała wielokrotnie upominać oskarżonych, którzy nie tylko rozmawiali między sobą, ale także przeciągali się, jakby przebywali w siłowni lub na prywatnym spotkaniu. Sędzia nie kryła oburzenia. Zwróciła uwagę, że sala rozpraw nie jest miejscem na takie zachowania i jeśli będzie trzeba, będzie traktować ich jak niezdyscyplinowane dzieci w przedszkolu. Kiedy nawet to nie poskutkowało, sędzia zdecydowała o rozsadzeniu oskarżonych po całej sali, by utrudnić im kontakt między sobą. Szczególne upomnienie dostał Rudy, który w trakcie składania zeznań przez świadka parsknął śmiechem, co zostało uznane za jawne lekceważenie powagi sądu.
Przewodnicząca nie pozostawiła tego bez komentarza, zaznaczając, że być może ostatecznie to sąd będzie miał powód do śmiechu, kiedy zapadnie wyrok. Cała sprawa unaocznia, jak bardzo struktury chuligańskie potrafiły zinfiltrować codzienne życie, przenikając nie tylko do świata piłki nożnej, ale również do sfery przestępczej. Oskarżeni, choć usiłują grać rolę prześladowanych i niewinnych, muszą się zmierzyć z obszernymi zeznaniami, śledztwami i dowodami, które ukazują ich działalność w zupełnie innym świetle, jako brutalną, cyniczną i nastawioną na zysk kosztem przemocy i chaosu. Grzegorz G. pseudonim Rudy ponownie zasiadł na sali rozpraw w maju bieżącego roku. Tym razem akt oskarżenia objął 15 osób, którym zarzucono popełnienie 60 przestępstw w latach od 2005 do 2024. Śledztwo w sprawie Torcidy trwa od 8 lat. Dotychczas skierowano 21 aktów oskarżenia w sprawie działalności Torcidy i do tej pory łącznie oskarżono ponad 200 osób o blisko 1000 czynów. Zarzutami wciąż objętych jest kilkadziesiąt osób.